Ok, teraz jak budować tą grupę? W tym, w tej sesji trzeciej dowiesz się, co to znaczy budowanie zespołu, na czym ono mniej więcej polega. Wiadomo, że to jest proces, tego się uczymy, natomiast budowanie zespołu przede wszystkim zaczyna się od segmentacji, czyli trzeba dobrze stargetować naszą ofertę, kogo my potrzebujemy, z kim chcemy pracować. Jeżeli chodzi o na przykład o przywództwo sportowe, że trener ma złączyć, stworzyć team, to musi też określić, jakich chłopaków chce, jakiego charakteru, jakich napastników, jakich obrońców, yy, jakiś sztab pomocniczy, szkoleniowy, współpracujący. Jeżeli to ma być na przykład, nie wiem, pastor, który chce utworzyć wspólnotę od zera na przykład, to, to jak zaczniemy, kogo potrzebujemy, gdzie znajdziemy, kogo nawrócimy, jakich wartości tutaj będziemy, jak, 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 ludzi z jakimi wartościami chcemy przyciągać. Jeżeli to ma być na przykład lider, który ma zamiar promować jakieś przedsięwzięcia biznesowe, to też jakich ludzi potrzebujemy, z kim chcemy współpracować, z kim nie chcemy. Czyli tu budowanie zespołu zaczyna się od świadomości, nie od latania jak, za przeproszeniem, kot z pęcherzem, byle kto, byle jaki, tylko tak naprawdę jakość ma znaczenie. Nie ilość często ludzi, a jakość, czyli segmentacja. Dla kogo jest skierowana moja oferta, dla kogo nie, z kim chcę współpracować, z kim nie, do czego tak naprawdę zapraszam, co mamy do zrobienia, jaką drogę mamy do przejścia, ale przede wszystkim też, czego ja oczekuję, co, co mogę dać od siebie, jakie ja mam obowiązki, powinności, zadania, role, ale też czego oczekuję w zamian. Jakich ludzi, jakiego zaangażowania, jakich wartości, jakiego podejścia, jakiego charakteru. To jest bardzo ważne, bo liderzy często nie robią tej segmentacji. Kto się napatoczy, później ta grupa jest jakakolwiek i ona nie ma szans przetrwania kilku miesięcy czy, czy roku, albo nie ma energii, nie ma celów, nie ma dynamiki, nikt nie traktuje tego poważnie, nikt nie ma czasu na później na pewne działania, lub grupa przestaje działać. Rodzi się i za dwa miesiące już zostaje tylko pamięć, że jakaś grupka powstała, bo nie złączyła ludzi misja, wizja, nie było planu, lider nie był przygotowany, zaczął działać w czymś, o czym nie miał pojęcia. Jeżeli budowanie zespołu wiąże z budowaniem zespołu na przykład bardzo wieloletnią przyszłość, dajmy na to, że to ma być grupa biznesowa, która stawia na nogi projekt i chciałbyś ten projekt, żeby współpracował, chciałbyś czerpać dywidendy z tego projektu, strzelam dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat, to muszą być to odpowiedni ludzie na odpowiednim miejscu. Więc ta segmentacja jest królem. Dla kogo jestem? Jest kluczem. Dla kogo jestem? Dla kogo nie? Kogo chcemy? Komu poświęcę czas? W kogo zainwestuję, a w kogo nie? Z kim chcę być w tym zespole, a z kim nie chcę? Jakie trzeba wartości, kryteria spełnić, a jakie nie? Jak osoby będę rozwijał?
To jest, to jest budowanie zespołu, zaczyna się od szkieletu stalowego, to jest takie, taka profilaktyka, yy, przepraszam, to jest taka, taki profil stworzenie, yy, to jest taka personalizacja, nie profilaktyka, chociaż to też takie profilaktyka, czyli przeciwdziałanie, żeby ten zespół się nie rozpadł, jest dobrze stworzenie dobrego stworzenia kryteriów zespołu i dobre osadzenie stanowisk czy, czy tutaj miejsc, ale personifikacja zespołu. Kto jest tym idealnym kandydatem? I tu jest ważna rola, żeby, ważne, ważne zadanie, żeby nie przejść obok tego obojętnie. Robisz to? Masz własną segmentację? Wiesz naprawdę, z kim chcesz robić. Na przykład strzelam, duży biznes. To wiesz, jacy, z jakimi ludźmi zrobisz duży biznes? Jak mają być zaangażowani, jak się rozwijać, jak pod, jak, jakie mają mieć podejście, nastawienie, jaką otwartość? To jest budowanie zespołu. Drugie to jest wdrożenie. Jak już dan-, daną osobę ukierunkowujemy na przykład na... Mm, no doszło do spotkania jakiegoś, tak, dajmy na to, to musimy go wdrożyć. Jeżeli wstępnie ktoś wyraził zainteresowanie, żeby pomóc temu schronisku, czy dołączyć do naszego przedsięwzięcia, naszego stowarzyszenia, naszej fundacji, naszego projektu biznesowego, musimy go wdrożyć, zapoznać z misją, wizją, dokąd zmierzamy, co robimy i dlaczego jest to dla nas ważne, jakie cele chcemy rozwiązywać, jakie problemy chcemy rozwiązywać, jakie cele, cele chcemy osiągać. To jest taki kontrakt. My mamy pewną misję, wizję i teraz kontrakt to jest, ja mówię do drugiej osoby, czy ty chcesz to, co dla nas jest ważne, chcesz, żeby też dla ciebie było ważne, czy też chcesz to traktować serio lub określ się, jak chcesz to traktować, bo my chcemy wiedzieć, jak ciebie mamy traktować. Jak ty serio, to my ciebie serio, jak ty hobbystycznie, to my ciebie też hobbystycznie, rozumiesz? Później wdrożenie polega na tym, że jeżeli osadzi się ten człowiek w projekcie, to jest umiejętności. Ja to nazywam kanony, ale to już nie ma znaczenia, są filary czy podstawowe umiejętności. W zależności, co ten człowiek potrzebuje umieć, lider odpowiada lub cała gama liderów lub jakiś system szkoleniowo-wdrożeniowy za umiejętności. Jeżeli ten człowiek ma odpowiedni charakter i jest szansa, że tutaj będzie długofalowo działał zgodnie z naszymi wartościami, trzeba dać mu umiejętności, sprawdzić, co już umie i uzupełnić mu, czego nie wie i dać mu ewentualnie nowe umiejętności, odświeżyć, coś podszlifować. Później plan działania, czyli co robimy, dokąd zmierzamy. Pierwszy punkt docelowy, drugi, trzeci i działanie. I tak to działa. A później jest ten etap budowania więzi, umacnianie relacji, środowisko rozwoju, atmosfera, wewnętrzny rozwój non-stop, żeby ten człowiek ciągle mógł uzyskiwać coraz większą i większą wiedzę, odpowiednia komunikacja.
To jest klucz. Systematyczność, życzliwość, atmosfera, wdzięczność, motywacja, inspirowanie to są elementy lidera. Zespół powstaje w momencie, kiedy lider jest świadomy etapu początkowego, że jest etap na przykład rekrutacji zespołu, etap wdrożenia, zakotwiczenia, ale później jest etap podtrzymania. I często ten etap podtrzymania jest milion razy trudniejszy, dużo trudniejszy niż etap rekrutacji. Bo do rekrutacji czasami wystarczy jakaś prosta prezentacja, opowiedzenie kilku unikalnych rzeczy i tak dalej, ktoś tam się decyduje. Ale etap wdrożenia jest kluczem. Jeżeli się pominie, pominie misję, wizję, cele, dlaczego jest to dla nas ważne i ten człowiek nie znajdzie powodu, żeby na poważnie dołączyć do zespołu, to może się okazać, że nigdy w tym zespole się nie rozwinie, nie przetrwa, nie rozpędzi, nie wystartuje nawet, bo nie będzie to dla niego ważne. I takie są mniej więcej etapy budowania przez lidera zespołu. Więc sesja pierwsza. Weź kartkę i zapisz sobie, bo nie mamy ćwiczenia na to, to jest w wolnym notesie, w wolnym miejscu. Zrób segmentację rynku teraz. Zrób pauzę. Kto jest twoim partnerem biznesowym, członkiem zespołu, członkiem wspólnoty, tej organizacji, zespołu docelowo. Kto jest twoim partnerem docelowo? Kogo chcesz do współpracy? Zrób pauzę. Pomyśl, wiek, wykształcenie, podejście, nastawienie, wartości, o co walczyć, czego potrzebuje ten człowiek. Jak możesz ty mu pomóc sobą i swoim projektem. To jest klucz, żeby zbudować fajną tożsamość i wiarygodność. Jak to masz, to zrób kilka personalizacji. Dokładnych opisów ludzi. Wiek, wykształcenie, stan rodziny, hobby, zawód, jakie mają potrzeby, czego szukają, czego potrzebują. Czyli jeszcze raz, na przykład idealny kandydat, kobieta czy mężczyzna między strzelam trzydzieści a pięćdziesiąt lat, która prowadzi działalność albo ma etat, nie jest zadowolona i szuka czegoś więcej, na przykład, tak? Albo tworzę drużynę piłkarską, tworzę team, więc kogo potrzebuję? Zawodników, jakich, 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 z jakimi umiejętnościami, z jakim charakterem, z jaką postawą, nastawieniem, gdzie, później gdzie ich znajdę, tak? Trzecie, napisz swoje silne dlaczego. Dlaczego na przykład, jeżeli chodzi o daną współpracę, dlaczego ty jesteś klientem, dlaczego ty na przykład współpracujesz z danym przedsięwzięciem, dlaczego ty promujesz taki produkt, czy firmę, czy daną ideę, czy misję, czy wizję. Na przykład napisz swoją historię, swoje dlaczego. Na przykład pomagasz schronisku, jestem liderem, bo szukam wolontariuszy, dwudziestu wolontariuszy do schroniska. Okej. Zbuduj swoją historię. Dlaczego ty jesteś promotorem i zaangażowałeś się, żeby pomóc temu schronisku. Pokaż swoje wartości, że kocham zwierzęta, że ludzie zdominowali świat, zwierzęta często są bezbronne, zabraliśmy im przecież lasy, zabraliśmy im naturalne środowisko, w związku z tym często sobie nie radzą. Nie chcemy, żeby umierały na przykład, tak? To jest moje dlaczego. Bo są bezbronne, po prostu.
I to będzie szczere. Jeżeli promujesz projekt biznesowy, okej, napisz swoją historię. Dlaczego dany projekt, dlaczego dany produkt, dlaczego jest ważne, na przykład, nie wiem, zdrowie, czy coś tam, czy finanse, cokolwiek. Jeżeli partia polityczna, okej, dlaczego zakładamy tą partię? Dlaczego ja z nią chcę tutaj zainicjować? Dla jakich ludzi szukamy? Jakie problemy chcemy rozwiązać? Co chcemy zmienić w kraju? To jest fundament budowania szkieletu liderskiego. Żeby być wiarygodnym dla innych, musisz bardzo mocno mieć przepracowane i nie uciekaj od tego. Większość ludzi od tego ucieka, ale nie ty. Bo to ci się przełoży na skuteczność, na wyniki i na cele. Zaczniesz osiągać cele właśnie taką postawą. I czwarte, kieruj swoją informację o tym, kim jesteś, co robisz, kogo poszukujesz, promocję czy marketing danego przedsięwzięcia do wybranych grup docelowych. Znajdź swoją niszę, znajdź swoją unikalność, znajdź swoje grupy docelowe. Nie bądź dla wszystkich. Nie dasz rady być dla wszystkich. Musisz wiedzieć, z kim chcesz, z kim nie chcesz. Spróbuj w różnych grupach docelowych, na specjalnych forach, jeżeli budujesz zespół, na, jeżeli jesteś trenerem sportowym, wyłapuj talenty w, w szkołach, na S K S-ach, w jakichś klubach, młodzikach, gdzieś tam. Tak to działa. Jeżeli jesteś, chcesz być liderem społecznym, to, to udzielaj się, gdzie możesz cokolwiek, za, za, no szukaj, gdzie możesz w jakichś piknikach, eventach, w urzędzie miasta zaistnieć, gdzie możesz z-, zrobić jakąś prelekcję, coś nagłośnić. Jeżeli jesteś liderem biznesowym, okej, to gdzie szukać partnerów biznesowych, klientów, współpracowników przyszłych? Gdzie mogę im zapromować, przedstawić to, w co, w co wierzę, co robię. To jest klucz. Działaj i zrób sobie pauzy. Przemyśl to, nie leć dalej, bo to jest twój szkielet, to jest twoje D N A lidera. Żebyś dobrze budował zespoły, od tego się zaczyna, od siebie.